Siemanko widzowie, od jutra mam nadzieję, że będę mógł zacząć nagrywać. Znowu będziemy sobie nagrywali War Robots albo na tej krowie będziemy nagrywali GTA 5, na tym laptopie Minecrafta i ewentualnie na tym będziemy jeszcze nagrywali The Forest, Farminga 15. To jest mój kot, tu jest mój piękny monitor, moja lampa żółta. Wow, w ekranie jest biała. Tak naprawdę to jest żółte. Moje 20 zł, moje słuchawki. No i ogólnie to jest moje stanowisko gamingowe. Wiem, że tutaj jest taki nieporządek. A i tutaj jest jeszcze tablet. Nie wiem, po co go tutaj trzymam. Mój router piękny. A i oczywiście od jutra, mam nadzieję, że mnie dobrze widać, będziemy nagrywali sobie War Robots na tym telefonie, którym ogólnie teraz nagrywam to. I nagrywam to 16, mam nadzieję, że się tego dnia wrzuci. Mam nadzieję, że każdy, kto to obejrzy, zostawi subskrypcję, łapkę w górę. Oczywiście napisze komentarz, udostępnij, żeby jak najwięcej osób to obejrzało. I w sumie to tyle. Siema. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. Siema.